Mam na imię Anna Kowalska. Mam sześćdziesiąt trzy lata i to był poranek, w którym niemal straciłam życie, choć wtedy jeszcze o tym nie wiedziałam. Przygotowywałam się do podpisania dokumentów przekazujących kontrolę nad moją firmą mojemu synowi, Michałowi. Przez lata budowałam Kowalska Logistyka S P S Off. Off. Własnymi rękami po śmierci mojego męża, dźwigając odpowiedzialność, której nikt inny nie chciał unieść. Wierzyłam, że nadejdzie dzień, w którym wszystko to będzie bezpieczne w rękach mojej rodziny. Tamtego wtorkowego poranka Michał pojawił się wcześniej niż zwykle. Wyglądał spokojnie, skupiony, niemal jakby odczuwał ulgę. Kilka minut później przyszła jego żona Karolina, nienagannie ubrana, opanowana, z tacą, na której stały trzy filiżanki kawy. Jedną podała mi z łagodnym uśmiechem, takim, który miał uspokajać. W tej samej chwili do pokoju weszła Patrycja Nowak-Kentoy. Pracowała w moim domu od osiemnastu lat. Znała moje przyzwyczajenia lepiej niż ktokolwiek inny. Wiedziała, jak piję kawę. Wiedziała, kiedy coś jest nie tak. Gdy mnie mijała, potknęła się i kawa wylała się na moje kolana i dywan. Zanim ktokolwiek zdążył zareagować, pochyliła się i wyszeptała słowa, których ton ledwie rozpoznałam. Nie pij tego. Proszę, zaufaj mi. Serce zabiło mi szybciej, ale twarz pozostała spokojna. Skinęłam lekko głową, jakbym przyjmowała jej przeprosiny za bałagan. Nikt nie zauważył, kiedy zamieniłam filiżanki. Usiedliśmy. Przede mną położono dokumenty, przygotowane starannie, z zaznaczonymi miejscami na podpisy. Dokumenty, które miały przekazać kontrolę nad moją firmą. Michał mówił o przyszłości, o odpowiedzialności, o tym, jak bardzo muszę być zmęczona po tylu latach pracy. Podniosłam filiżankę i wzięłam mały łyk, kęcie. Smak był niewłaściwy, zbyt gorzki, obcy. Pięć minut później Karolina nagle przerwała w pół zdania. Jej dłonie zaczęły drżeć, twarz straciła kolor. Spróbowała wstać, ale osunęła się na podłogę. Pokój wypełnił się chaosem. Michał krzyczał jej imię. Patrycja zastygła w miejscu. Ja pozostałam siedzieć, dłonie miałam nieruchome, a myśli pędziły szybciej niż kiedykolwiek. Patrząc na moją synową wijącą się w konwulsjach na podłodze, zrozumiałam coś przerażającego. Ta kawa nigdy nie była przeznaczona dla niej. Ona nie była celem. Aby zrozumieć, dlaczego ten poranek miał tak ogromne znaczenie, trzeba cofnąć się do życia, które prowadziłam wcześniej. Piętnaście lat wcześniej moje życie wyglądało zupełnie inaczej.
Mój mąż zmarł nagle na zawał serca i w jednej chwili wszystko, co znałam, przestało istnieć. Jeszcze dzień wcześniej planowaliśmy podróże na emeryturze, a następnego ranka stałam samotnie w biurze pełnym mężczyzn, którzy patrzyli na mnie z uprzejmą litością i przekonaniem, że firma wkrótce zostanie sprzedana. Kowalska Logistyka S P M T A S O F I O. Była wtedy niewielkim przedsiębiorstwem. Skromne kontrakty, napięte budżety, żadnego miejsca na błędy. Wiele osób zakładało, że nie wytrzymam presji, że sprzedam wszystko przy pierwszej okazji i odejdę. Zostałam. Nie dlatego, że pragnęłam władzy, lecz dlatego, że wierzyłam, iż odpowiedzialność nie znika tylko dlatego, że życie staje się trudne. Zaczęłam od nauki każdego działu, każdego procesu, każdego klienta. Pracowałam nocami, w weekendy i święta. Uczyłam się języka umów, negocjacji, liczb i terminów, bo nie mogłam pozwolić sobie na niewiedzę. Każda decyzja miała wagę przyszłości nie tylko mojej, ale i ludzi, którzy od tej firmy zależeli. Michał miał wtedy dwadzieścia trzy lata, Pantona. Był jeszcze młody, zagubiony po stracie ojca, a ja chciałam go chronić. Powtarzałam sobie, że przyjdzie czas, kiedy przejmie odpowiedzialność, kiedy dorośnie do roli, która na niego czeka. Chciałam dać mu przestrzeń, by mógł dorosnąć bez ciężaru, który mógłby go złamać. Myślałam, że cierpliwość jest formą miłości. Lata mijały, a firma rosła. Z małego gracza staliśmy się stabilnym partnerem, z zespołem, który ufał moim decyzjom. Każdy sukces okupiony był zmęczeniem, ale także dumą. W tym samym czasie Michał zmieniał się w sposób, którego długo nie chciałam dostrzec w Kecioi. Zamiast wdzięczności pojawiło się zniecierpliwienie. Zamiast chęci nauki przekonanie, że sukces mu się należy. Coraz częściej mówił o przyszłości firmy w czasie, który nie obejmował mnie. Rozmawiał o przywództwie, zanim zrozumiał, czym jest poświęcenie. Widział efekt końcowy, ale nie drogę, którą trzeba było przejść. Wierzyłam, że to tylko etap, że każdy młody człowiek musi przez to przejść. Zamiast stawiać granice, tłumaczyłam jego zachowanie zmęczeniem, ambicją, młodością. Nie dostrzegałam, że z każdym rokiem moja cierpliwość zamienia się w coś, co on odbierał jako przyzwolenie. Firma była dla mnie zobowiązaniem, dla niego obietnicą, która miała się spełnić bez względu na koszt. Nie wiedziałam wtedy, że ta różnica w postrzeganiu stanie się fundamentem tragedii, która czekała na swój moment. Gdy Michał dołączył do firmy na pełen etat, postanowiłam dać mu swobodę uczenia się. Chroniłam go przed decyzjami, które mogłyby go zniszczyć, gdyby popełnił błąd. Wierzyłam, że doświadczenie przyjdzie z czasem, a odpowiedzialność wykształci się naturalnie. Zamiast tego czas zrobił coś innego. Utwardził go. Wraz z rozwojem firmy rosło jego poczucie, że wszystko to już do niego należy.
Zaczął kwestionować moje decyzje przy pracownikach nie z gniewem, lecz z oczekiwaniem. Mówił o firmie tak, jakby była już jego własnością, a ja jedynie przeszkodą na drodze do tego, co uważał za należne mu z urzędu. Wtedy w jego życiu na dobre pojawiła się Karolina. Nigdy nie podnosiła głosu, nigdy nie konfrontowała mnie wprost Tori. Zadawała pytania, które brzmiały jak troska, a były kalkulacją. Mówiła o efektywności, o ryzyku, o odpowiedzialności, którą dźwigałam w moim wieku. Powtarzała, że zrobiłam już wystarczająco wiele i że zasługuję na odpoczynek. To, czego nie mówiła, było znacznie ważniejsze od tego, co wypowiadała na głos. Dla niej nie byłam matką jej męża ani założycielką firmy. Byłam przeszkodą. Z czasem zauważyłam, że Michał przestał prosić mnie o radę. Nie zadawał pytań. Obserwował. Mierzył czas. Jakby czekał, aż coś rozwiąże się samo. Spotkania stawały się chłodne, rozmowy krótkie i rzeczowe. Rodzinne kolacje wyglądały jak próby generalne do wydarzenia, którego scenariusza nie znałam. Wmawiałam sobie, że to normalne napięcie między pokoleniami i że każdy założyciel musi kiedyś nauczyć się odpuszczać. Tłumaczyłam ich dystans własną nadopiekuńczością, własną niezdolnością do odejścia na bok. Nie chciałam dostrzec, że pod tą powierzchnią dzieje się coś znacznie bardziej niebezpiecznego. Michał nie czekał już na to, aż przejdę na emeryturę. On czekał, aż zniknę. Przez cały ten czas w tle była Patrycja Nowak. Weszła do mojego życia cicho, polecona przez znajomą i została na długie lata kończycą. Sprzątała, gotowała, dbała o dom, ale przede wszystkim obserwowała. Zauważała rzeczy, które innym umykały. Gdy Michał zaczął zostawać w biurze do późna, Patrycja to zauważyła. Gdy Karolina zaczęła pojawiać się w domu wcześniej w dni ważnych spotkań, Patrycja to zauważyła. Gdy ja sama zaczęłam budzić się niektórymi porankami z zawrotami głowy, mdłościami i dziwnym osłabieniem, Patrycja to zauważyła. Ja nie. Zrzucałam wszystko na stres, wiek i nadmiar obowiązków. Ufałam rodzinie. Ufałam synowi. Wierzyłam, że miłość oznacza bezpieczeństwo. Z perspektywy czasu widzę teraz znaki ostrzegawcze wyraźnie. Subtelne zmiany, ciszę zapadającą w pomieszczeniu, gdy wchodziłam, spojrzenia Karoliny pozbawione ciepła, pełne chłodnej kalkulacji. Wtedy mówiłam sobie, że to tylko moja wyobraźnia. Tak właśnie działa zaufanie. Czyni nas hojnymi wobec wątpliwości i ślepymi na zagrożenie. Patrycja nie zadawała wielu pytań. Nie oskarżała. Obserwowała i zapamiętywała. Pewnego wieczoru zapytała mnie tylko, czy dobrze się czuję. Odpowiedziałam, że jestem po prostu zmęczona.
Skinęła głową, ale w jej oczach widziałam, że mi nie wierzy. Dopiero później zrozumiałam, że to był moment, w którym pojęła coś, czego ja nie byłam jeszcze gotowa przyjąć. Że mój syn przestał widzieć we mnie matkę. Zaczął widzieć problem, który nie rozwiązywał się wystarczająco szybko. Spotkanie tamtego ranka było zaplanowane na dziesiątą, ale nic w nim nie wydawało się zwyczajne. Odbywało się w moim salonie, a nie w biurze. Karolina powiedziała, że tak będzie bardziej osobiście, mniej formalnie, bardziej rodzinnie. Patrycja przygotowała wcześniej moją zwykłą kawę, taką jaką piłam od lat, ale nawet jej nie tknęłam. Zamiast tego Karolina pojawiła się z kawą z zewnątrz, z nowego miejsca, nową mieszanką. Wręczyła ją lekko, jak prezent. Michał położył dokumenty na stole, zanim jeszcze usiedliśmy. Grube teczki, zakładki, wszystko gotowe z wyprzedzeniem. Mówił płynnie o przekazaniu obowiązków, o zabezpieczeniu firmy, o tym, jak stresujące musi być kierowanie wszystkim w moim wieku. Słuchałam bez przerywania. Filiżanka była ciepła w mojej dłoni, a zapach kawy obcy, ostry, nieznajomy. Po drugiej stronie pokoju Patrycja krążyła niespokojnie, poprawiając rzeczy, które nie wymagały poprawy, wdzierając powierzchnie, które były już czyste. Jej wzrok nie opuszczał filiżanki. Gdy się potknęła i kawa rozlała się na mnie, czas jakby się zatrzymał. Karolina zareagowała pierwsza, zirytowana, mówiąc o plamach, dywanie, rozproszeniu. Michał dołączył, jego głos był napięty, pełen irytacji. Patrycja przepraszała szybko, jej ręce drżały. Kiedy uklękła, by sprzątnąć, spojrzała na mnie i wyszeptała słowa, które zatrzymały mi oddech. Nie pij tego. Proszę, zaufaj mi. Nie pytałam dlaczego. Nie domagałam się wyjaśnień. Lata w biznesie nauczyły mnie, że ostrzeżenia nie zawsze są głośne. Czasem przychodzą szeptem od jedynej osoby, która ma odwagę je wypowiedzieć. Skinęłam głową i zamieniłam filiżanki, gdy nikt nie patrzył. Michał wrócił do rozmowy, jakby nic się nie stało. Wskazywał miejsca na podpisy, tłumaczył, jak to wszystko jest proste. Karolina obserwowała mnie uważnie, nie moją twarz, lecz moje dłonie. Podniosłam filiżankę i wzięłam ostrożny łyk. Smak był gorzki i niewłaściwy. Odstawiłam ją i słuchałam dalej. Każdy instynkt, który wykształciłam przez dekady, krzyczał, że coś jest głęboko nie tak. To nie było spotkanie, które miało mnie chronić. To było spotkanie zaprojektowane, by mnie usunąć. I cokolwiek znajdowało się w tej filiżance, miało dopilnować, żebym nigdy nie odeszła od stołu o własnych siłach.
Wszystko wydarzyło się szybciej, niż ktokolwiek się spodziewał. Karolina przerwała w pół zdania, jakby nagle straciła wątek. Jej dłoń zacisnęła się na krawędzi sofy, jakby pokój nagle się przechylił. Spróbowała wstać, ale kolana odmówiły jej posłuszeństwa i upadła ciężko na podłogę. Dźwięk uderzenia przeciął powietrze, ostry i ostateczny. Teczki zsunęły się ze stołu, dokumenty rozsypały się wokół, filiżanka przewróciła się, rozlewając kawę. Michał krzyczał jej imię i rzucił się w jej stronę. Patrycja zastygła przy drzwiach, blada, z oczami utkwionymi w ciele Karoliny. Ja pozostałam na swoim miejscu. Jej dłonie drżały teraz niekontrolowanie. Oddech był krótki i urywany. Oczy wywracały się, gdy jej ciało w konwulsjach uderzało o drewnianą podłogę. Ktoś krzyknął, żeby wezwać karetkę. Michał trzymał jej głowę, mówił głośno, panicznie, ale coś w tym brzmiało fałszywie. Zbyt wyćwiczone, zbyt uporządkowane pod warstwą strachu. Obserwowałam go uważnie. Ani razu nie spojrzał na kawę. Ani razu. Gdy minuty się dłużyły, mój umysł pracował szybciej niż ciało było w stanie nadążyć. Smak, ostrzeżenie, sposób, w jaki Karolina nalegała, żebym dopiła kawę. I wtedy uderzyła we mnie świadomość, czysta i przerażająca. Ta kawa nigdy nie była dla niej. Karolina nie była celem. Jedynym powodem, dla którego wciąż siedziałam wyprostowana i oddychałam spokojnie, było to, że Patrycja wytrąciła filiżankę z moich rąk. Wkrótce potem pokój wypełnił się dźwiękiem syren toent. Ratownicy wbiegli do środka, zadali pytania, na które odpowiedzi były niepełne. Gdy podnosili Karolinę na nosze, jej ciało wreszcie znieruchomiało, twarz była nienaturalnie blada, usta przybrały sinawy odcień. Wtedy Michał spojrzał na mnie. Przez ułamek sekundy nasze oczy się spotkały. W jego spojrzeniu nie było strachu. Była kalkulacja. W tamtej chwili zrozumiałam, że cokolwiek zaplanowano na ten poranek, poszło nie tak, a osobą, która miała leżeć na tej podłodze, nie była jego żona. To miałam być ja. Droga karetką dłużyła się w nieskończoność. Siedziałam obok Michała w poczekalni na oddziale ratunkowym i patrzyłam, jak lekarze poruszają się szybko za zamkniętymi drzwiami. Karolina została zabrana natychmiast, bez pytań i bez zwłoki. Michał chodził w tę i z powrotem, pocierał dłonie, rozmawiał z pielęgniarkami, wykonywał telefony. Ani razu nie zapytał, jak ja się czuję. Po prawie godzinie wyszła lekarka.
Jej głos był spokojny, wyćwiczony, ostrożny w każdym słowie. Karolina została otruta. Substancja nie była jeszcze zidentyfikowana, ale objawy nie pozostawiały wątpliwości. To nie była alergia ani zatrucie pokarmowe, ani stres paściela. To była trucizna. Słowo opadło we mnie ciężko jak kamień. Lekarka zapytała, co Karolina jadła lub piła tego ranka. Michał odpowiedział natychmiast. Kawa przyniesiona z zewnątrz. Wszyscy piliśmy. To nie była prawda. Ja ledwie dotknęłam filiżanki. Obserwowałam go uważnie, gdy mówił. Nie wahał się ani przez moment. Nie szukał słów. Opowiadał historię, którą już wcześniej przygotował. Gdy lekarka wspomniała o konieczności powiadomienia policji, Michał skinął głową zbyt szybko, zbyt łatwo się zgodził. Oczywiście, wszystko co trzeba. Kiedy tylko odeszła, wrócił się do mnie i powiedział niemal mimochodem, że powinniśmy posprzątać dom, zanim pojawią się śledczy, bo był bałagan. W tej chwili podejrzenie zamieniło się w pewność. Niewinni chronią ludzi. Winni chronią miejsca zdarzeń. Odpowiedziałam, że nie. Powiedziałam, że dom powinien pozostać dokładnie taki, jaki jest. Jego szczęka zacisnęła się na ułamek sekundy, zanim znów założył maskę. Zapytał, dlaczego tak uważam. Odpowiedziałam, że ktoś próbował zabić jego żonę i być może nie ona była celem. Michał patrzył na mnie długo, mierząc, ile wiem. Tamtej nocy, gdy wyszłam przed szpital, by zaczerpnąć powietrza, wykonałam własny telefon. Patrycja odebrała po pierwszym sygnale. Nie zapytała, jak czuje się Karolina. Zapytała, czy ja jestem bezpieczna. To powiedziało mi wszystko. Patrycja poprosiła, bym spotkała się z nią z dala od domu, nie w pracy i nie w szpitalu, w miejscu publicznym, gdzie będzie bezpiecznie. Kiedy zobaczyłam ją siedzącą samotnie w małej kawiarni, ledwie poznałam kobietę, która przez osiemnaście lat pracowała cicho w moim domu. Jej ręce były spokojne, ale w oczach miała ciężar sekretu, który nosi się zbyt długo. Nie traciła czasu. Powiedziała mi, że obserwowała Karolinę od miesięcy. Na początku były to drobiazgi. Przyjeżdżała wcześniej w dni ważnych spotkań, nalegała, by sama przygotować mi kawę, wysyłała Patrycję z pokoju pod byle pretekstem. Potem zaczęło się moje pogarszające samopoczucie. Zawroty głowy, zmęczenie, nudności. Ja obwiniałam stres i wiek książę. Patrycja nie. Zaczęła wszystko zapisywać. Daty, godziny, objawy, powtarzające się schematy. Pewnego ranka udawała, że sprząta spiżarnię, obserwując kuchnię w odbiciu szkła. Wtedy to zobaczyła. Karolina wyjęła z torebki małą fiolkę i wkropiła kilka kropel do mojej kawy. Patrycja nie skonfrontowała jej.
Nie powiedziała nikomu. Wiedziała, że nikt nie uwierzy pomocy domowej oskarżającej żonę spadkobiercy firmy. Zamiast tego dokumentowała wszystko. Pokazała mi zdjęcia. Karolina przy mojej filiżance. Karolina mieszająca kawę powoli. Karolina spoglądająca na zegarek. Opowiedziała mi też o rozmowach, które słyszała między Karoliną a Michałem. Cichych, ostrożnych, o testamencie, o ubezpieczeniach, o tym, ile czasu zajmie, zanim przestanę zadawać pytania. Michał nie był manipulowany. On uczestniczył. Pieniądze były już przenoszone z kont firmowych na prywatne. Polisy na życie zostały wykupione na moje nazwisko bez mojej wiedzy. Oni nie czekali, aż przejdę na emeryturę. Czekali, aż umrę. Tamtego ranka Patrycja zobaczyła, że Karolina dodała więcej trucizny niż zwykle. Dość, by to zakończyć. Dość, by moja śmierć wyglądała naturalnie. Spanikała. Zrobiła jedyną rzecz, jaka przyszła jej do głowy. Rozlała kawę. Ostrzegła mnie. A gdy Karolina wypiła z niewłaściwej filiżanki, cały plan się rozsypał. Patrycja spojrzała na mnie wtedy, a łzy wreszcie przebiły się przez jej opanowanie. Nie mogłam pozwolić, żeby cię zabili, powiedziała. Nie po wszystkim. W tamtym momencie zrozumiałam pełną prawdę. Kobieta, która nic mi nie była winna, zaryzykowała wszystko, by ocalić moje życie, a syn, któremu zaufałam bezgranicznie, był gotów patrzeć, jak umieram. Prawda nie sprawiła, że się rozpłakałam. Sprawiła, że ucichłam. Patrycja nie dramatyzowała tego, co widziała. Nie wyolbrzymiała. Mówiła spokojnie, jak ktoś, komu wreszcie pozwolono powiedzieć prawdę po miesiącach strachu. Opowiedziała mi o nagraniach. Zaczęła zostawiać telefon na blacie w korytarzu obok drzwi do gabinetu. Rejestrowała fragmenty rozmów, które nigdy nie miały do niej dotrzeć. Michał mówiący o czasie. Karolina mówiąca o dawkowaniu. Oboje mówiący o mnie tak, jakbym już nie żyła. Żartowali z tego, jak zmęczona wyglądam i jak łatwo było kierować mnie ku określonym decyzjom. Jak nikt nie kwestionuje kobiety po sześćdziesiątce, która zaczyna słabnąć. Jedno nagranie zostało ze mną dłużej niż inne. Michał powiedział, że wszystko będzie prostsze, gdy przestanę podpisywać dokumenty. Karolina odpowiedziała, że to nie potrwa już długo. Ich głosy były spokojne, niemal czułe, jakby planowali wakacje. Patrycja obserwowała mnie, gotowa mnie podtrzymać, gdybym się załamała. Nie zrobiłam tego. Coś we mnie stwardniało.
To nie była już zdrada. To było przetrwanie. Michał nie był zagubiony ani zmanipulowany. Wybrał pieniądze zamiast sumienia. Wybrał spadek zamiast matki. Tamtej nocy, gdy Patrycja wyszła, siedziałam sama w hotelowym pokoju i układałam wszystko w myślach. Jego unikanie wzroku Pontio. Pośpiech w odpowiedziach w szpitalu. Chęć posprzątania domu przed przyjazdem policji. Krew nigdy nie oznaczała lojalności. Oznaczała tylko dostęp pięcie. Rano policja miała już wszystko, co Patrycja zebrała. Zdjęcia, notatki, nagrania, dokumenty finansowe. Punt. Michał został aresztowany dwa dni później. Karolinę oskarżono z łóżka szpitalnego. Nie poszłam na zatrzymanie. Nie musiałam widzieć go w kajdankach, by wiedzieć, kim się stał. Człowiek, którego wychowałam, zniknął. Na jego miejscu był ktoś, kto spojrzał na własną matkę i uznał, że bardziej opłaca się jej śmierć niż życie. Sala sądowa była cichsza, niż się spodziewałam. Bez krzyków i dramatów. Tylko fakty układane jeden po drugim, aż nie było gdzie się schować. Prokuratura nie spieszyła się. Nie musiała. Zeznania Patrycji wystarczyły, by ludzie na sali usiedli prościej. Osiemnaście lat cichej obserwacji i miesiące skrupulatnej dokumentacji. Odtworzono nagrania. Głos Michała wypełnił salę, spokojny i oderwany, mówiący o terminach i pieniądzach oraz o tym, co będzie po moim odejściu. Potem głos Karoliny, precyzyjny i pewny, wyjaśniający dawki i objawy, jakby prowadziła prezentację w pracy. Gdy nagrania się skończyły, nikt nie patrzył na mnie. Wszyscy patrzyli na Michała. On nie spojrzał w moją stronę. Następnie przedstawiono dokumenty finansowe Howitt. Przelewy z kont firmy, polisy ubezpieczeniowe wykupione na moje nazwisko, dokumenty, o których twierdził, że nic nie wie. Ława przysięgłych nie potrzebowała przekonywania. Michał nie był synem, który popełnił błąd. Był mężczyzną, który stworzył plan mężczyzna. Wyrok zapadł szybko. Winni wszystkich zarzutów. Dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego dla Michała i Karoliny. Gdy sędzia zakończył odczytywanie decyzji, Michał wreszcie na mnie spojrzał. Nie było w tym spojrzeniu skruchy ani żalu. Był tylko gniew. Nie poczułam ulgi ani satysfakcji. Tylko spokojną pewność, że prawda w końcu go dogoniła. Patrycja została oczyszczona z wszelkich podejrzeń. Zarzuty wobec niej umorzono, a sędzia podziękował jej za odwagę. Gdy wychodziłyśmy razem z sali, reporterzy wołali moje imię i pytali, co czuję, widząc skazanie własnego syna. Nie zatrzymałam się. Sprawiedliwość nie jest uczuciem, powiedziałam. Jest rezultatem. A koszt chciwości zawsze jest wyższy, niż ludzie zakładają. Przetrwanie nie wyglądało tak, jak sobie wyobrażałam.
Po procesie nie było świętowania. Była cisza i świadomość, że nie mogę już żyć tak jak wcześniej. Sprzedałam dom. Nie potrafiłam mieszkać w miejscu, gdzie własne dziecko planowało moją śmierć. Każdy pokój niósł wspomnienia, które nie miały już nic wspólnego z miłością ani rodziną. Odeszłam na kilka miesięcy od firmy. Nie dlatego, że byłam słaba, lecz dlatego, że potrzebowałam jasności. Przywództwo wymaga czystego umysłu, a mój był rozbity. W tym czasie Patrycja była blisko. Nie narzucała się i nie dawała rad bez pytania. Przychodziła każdego ranka z kawą i cichą konsekwencją, tak jak przez lata. Panczy. Pewnego popołudnia zapytałam ją, dlaczego została. Odpowiedziała, że ktoś musiał jej przypomnieć, że lojalność wciąż istnieje. Te słowa zmieniły kierunek mojego życia. Wróciłam do firmy z granicami, na które wcześniej sobie nie pozwalałam. Kontrola nie była już czymś, czym się dzieliłam z obowiązku. Była czymś, czego strzegłam. Założyłam fundację wspierającą starsze kobiety i mężczyzn doświadczających finansowej i emocjonalnej przemocy ze strony własnych rodzin. Ludzi takich jak ja, którzy ufali zbyt głęboko. Patrycja została moją partnerką w tej pracy. Nie pracownicą, lecz równą mi osobą. Przetrwanie nie polegało na zemście ani na karze. Polegało na wyborze uczciwego życia. Straciłam syna, ale zyskałam jasność. I zrozumiałam, że ludzie, którzy ratują ci życie, nie zawsze są tymi, których urodziłaś. Czasem są tymi, którzy po prostu odmawiają milczenia. Piąci. To, co wydarzyło się w moim domu, na zawsze zmieniło definicję zaufania, jaką nosiłam w sercu. Często myślimy, że więzy krwi są ostateczną gwarancją bezpieczeństwa, ale rzeczywistość bywa brutalna. To, czego doświadczyłam ze strony rodzonego syna, to bolesny przykład tego, jak daleko może posunąć się przemoc ekonomiczna, gdy chciwość przesłania elementarne wartości. Moja historia jest dowodem na to, że nasza intuicja to najpotężniejsze narzędzie, jakie posiadamy. Jeśli czujesz, że coś jest nie tak, prawdopodobnie masz rację. Nie bój się zadawać pytań i stawiać granic, bo to właśnie asertywność uratowała mnie przed podpisaniem dokumentów, które miały być moim wyrokiem. Dziś wiem, że świadomość prawna i trzymanie ręki na pulsie własnych spraw majątkowych to nie brak zaufania, lecz fundament bezpieczeństwa Ponto. Każda z nas zasługuje na to, by owoce jej wieloletniej pracy były chronione przed manipulacją, niezależnie od tego, kto wyciąga po nie rękę.
Odbudowa życia po tak głębokiej zdradzie to długi proces, w którym kluczowe jest dbanie o własne zdrowie psychiczne i otaczanie się ludźmi, których lojalność wynika z charakteru, a nie z korzyści finansowych. Pamiętajcie, że wyjście z toksycznej relacji, nawet tej rodzinnej, to nie porażka, to akt najwyższej odwagi i walka o własną godność. Wasza intuicja nigdy nie kłamie, a proszenie o pomoc jest oznaką siły, a nie słabości. Jeśli ta historia przypomniała ci o kimś, kto może potrzebować wsparcia, lub jeśli sama walczysz o swoje granice, wiedz, że nie jesteś w tym sama. Napisz w komentarzu „Wybieram siebie”, jeśli zgadzasz się, że nikt nie ma prawa naruszać twojego bezpieczeństwa i godności dla własnych korzyści.